Cześć, siemanko widzowie, z tej strony Filip i dzisiaj jest ze mną mój sąsiad. Jezus Maria.
Siema.
No i dzisiaj dalej będziemy, będziemy siać ozimę zboża. Sąsiadka się tam jeździ, więc no. Dobra. Odpalamy. I tak, teraz na kiere pole to trzeba było jechać, co muszę w telefonie obejrzeć. Mhm, mhm, dobra. Dobra, już więkaj. No, już trochę tego śniegu nam nasypało. O, Jezus Maria. Tak znosi mnie na tym śniegu, że to hit. Tam, następne pola. Nie, to... O, tutaj, tutaj, dobra. To są... Co ty tam, sąsiad, w ogóle robisz?
Ja orzech Fenda do przeglądu dał, bo coś mi się tam ostatnio... W sensie musiałem ten przegląd zrobić.
O.
I mi dali na zastępczy takiego John Deere'a. Fajnego.
Ja, fajnie. U mnie przegląd w Ursusach to dopiero za dwa miesiące, więc jeszcze... Jeszcze pojeżdżam. No i będzie trzeba z przyczepami też na przegląd pojechać.
Odpala wszystkie światła, lepsza widoczność. Dobra, jadymy. No, se znacznik ten wyciepia, będę wiedzieć, jak jechać potem. Kurde, tak wieje. No może to sześćdziesiąt na godzinę wieje, słyszałeś?
Nie, słyszał. Ech.
Tam to kurde musi im wiać.
Robota samo się nie zrobi.
A ja. Żebyś wiedział. Kaj jedziesz w ogóle na pole?
Mm, nie pamiętam.
<laughs> No to nieźle. Dobra, jadymy. Taka widoczność, że masakra.
<sighs> Tam za chyba trzy, za cztery odcinki jakoś pojadymy kajś na targi, bo za cztery odcinki będą, będzie już kajś tak maj. Więc pojadymy na targi do Opola. To tak, to tam kajś jest chyba czternasty czy piętnastego czerwca, a to tam potem szybko minie. Bo to tutaj jeden odcinek, jeszcze będziemy w zimie na pewno jeden odcinek robić. Z tego, z odśnieżania, bo to na przyszłe dwa tygodnie się zapowiada tak, że będzie całe dnie sypać śniegiem, będzie minus siedem, czy tam minus dziesięć będzie dochodzić, a w nocy to będzie minus dwadzieścia, więc trzeba będzie coś podśnieżać. Potem się pojedzie, może się dorobi na gminie. No już z tej trzeciej kamery lepiej widzę niż z pierwszej.
Dobra. Napełnił trzech siewnik, to jadę już.
Ja jedź. Długo ci coś ci to zapełnianie zaczęło. Zajęło.
Ja, bo to ma dwie i pół tony pojemności, chłopie, ten siewnik.
Ja? Kurde.
Może jeszcze dostał siewnik.
A to czy...
Powiedzieli...
Po co?
Nie wiem.
Po co ci <laughs> siewnik?
Powiedzieli, że je nowy, żeby przetestował.
A. A to jaki?
E, to je... Czekaj. Co był ten? E, to jest Mazur. W sensie ma...
Poznaniak? Czy coś w tym stylu?
Ja.
A, dobra.
Ja. No, jeszcze mam G P S-a w tym John Deere.
No to w ogóle full wypas. Do tego mojego mocniejszego Ursusa to nawet się nie opłaca zakładać.
Też kurde takie wiele pola mam. Może po żniwach kiedyś jaki nowy ciągnik będzie do kupienia. I to na pewno będzie jakiś z turem. Bo bez tura to się teraz nie obejdzie nic u mnie na gospodarstwie. Sąsiad kiedyś daleko pojechał, bo go nie ma nikaj. Co nie?
Nie no, ja za tobą.
Kaj za, za mną, kaj za mną. Kaj za mną.
Obok twojego pola już rozkładam.
Którego? Aha, dobra. Widzę. Widzę cię tam już.
Zaraz mnie nawet usłyszysz. Wiesz, jak to łazi, ten John Deere.
Ja moja sześćdziesiątka też tak łazi, kurde, jak się, mu, jak się mu jej turbinę wcisło, to dodatkową to.
A, słuchaj teraz tego.
A, dobra. Ty, a to nie taki sam jak żeś kiedyś miał taki John Deere?
Nie, to nie ten sam.
Aha, no okej. Bo wygląda z daleka tak samo. Kurde, a może wiele siewnik. Wiele on tam ma tego metrów szerokości roboczej.
Nawet nie wiem.
No to nieźle.
Na pewno duży.
No, na pewno.
Na pewno w, taka informacja dla was. Na pewno w żniwa będzie jakiś live. Yy, I właśnie z tego żniwowania. Bo też jak widzicie mam trochę tych pól. Więc to się na parę odcinków nie przeciągnie. <laughs> Żeby nie zanudzać potem, nie? Se ktoś będzie mógł w zapis wyjść i se pooglądać. Ty robisz więcej metrów na jeden przejazd niż, na, niż ja na dwa przejazdy. Co nie? Sąsiad.
Ja się teraz... Czekaj.
Kurde, jak ja nie lubię jeździć w zimę, ale trzeba to zasiać.
Dobra. No i mam G P S-a.
Cyk. Dobra. No nie wiem, na pięć przejazdów jeszcze to walnę i będę miał już zasiane. To pole wiele ja mam. A, czterdzieści cztery procent. To na spokojnie. Że ponad połowę na tym silniku przejechał, to tyle to się jeszcze ogarnie. O Boże, Boże. Masakra.
Wiesz co, se chyba dach otworzę.
<laughs> Ja! Jeszcze ci śnieg tam naleci do tego.
Dajesz, Ursus. Jedziesz. No. Hop. Dobra. Jedziemy. Ty sąsiad masz kurde wiele pole i wiele siewnik.
Mi dotacja przyjdzie, to se chyba kupię kultywator i taki siewnik. Ach.
Jezus, ty kurde tyle pieniędzy masz, że...
No ja dotacji nie wydam.
Tu nowy ciągnik. Tutaj jaki nowy siewnik, czy tam i agregat. Ty żeś kurde, ja wiem.
Opie, bo ja jeszcze mam swoja firma.
Aha, no, no dobra, to się wszystko wyjaśniło, skąd tyle pieniędzy.
Ja.
Ja żyję z tego, co,
Że żyję.
co zbiera i jako dotacja wydaje. I z tego w sumie najwięcej to w sumie idzie na paliwo, na nawozy, na wapno i na te nasiona. Na to idzie najwięcej. Teraz kurde wszystko tak kosztuje, podrożało, że to hit jest. Jeszcze dwa przejazdy i będę to miał już tutaj zasiane. Najwyżej zrobimy cięcie i się to przerobi na ten.
W przerwie między cięciem. No, taka przerwa mi tu została, że... To nic, no to robimy, bo robię taktyczne cięcie. Pyk. A nie.
Co? Wyłączaj serwer?
Dobra, nie, nie, nie wyłączyłem, dobra. Że już chcę to do końca zasiął.
No to czekaj, nie odpalaj.
Te dwa pola, no, ludzie, dobra.
Nie.
Sąsiada trochę już wygięło.
Jeżeli. Chłopie.
Eee, ale cię wygięło.
Się muszę rozciągnąć, czekaj. Bo mnie lekko
Chodź na ten serwer.
nie, bo mnie wywaliło.
No to chodź, ja już...
Kot mi kable od neta prze... tej.
Ja już jadę na ten do siebie.
No czekaj, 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 czekaj. Ci muszę.
Chłopie, jeszcze muszę umyć maszyny i te.
A myślę, że co? Ja nie? Kupię, ja też muszę zrobić.
Ja jeszcze muszę przy... wysypać te nasiona do zaś do tych. To pójdź ta. Jezus Maria. Idę ci, idę ci tam pomóc.
Czekaj, muszę przesunąć. O.
Yeah.
Dobra. Ciężkie to żelastwo. Jaj, czekaj. Weź mi, pod, weź mi to podciep. Czy nie masz bolca?
O, dobra, je.
Może? Kable?
Kable.
Łapo?
Ja łapę, no musisz sobie tutaj te, kółko. Czekaj, kółko, o właśnie.
A. O.
Dobra. No to już jak chcę to tam wszystko zasiał, nie? I... No, bo to potem nudne by było jeszcze dwa pola, że miał do zasiania to.
No. Dobra, jadymy. No, żeby cię z tym nie, prze nie przegięło zaś, nie? Wygięło. Z tym. Co? Co się tam chichrosz?
<laughs> Nie. <laughs> Nic, nic. <laughs> Oje.
O Boże. Jezus Maria.
Dobra, cicho tam. Umyć panu szybkę.
<laughs> Nie, nie trzeba sobie ja. <laughs>
Umyć. <laughs>
Nie.
To jada.
No to idź tam do siebie.
Trzeba odwieźć.
Dobrze, że ta woda, kurde, jest trochę nagrzana, bo to by zamarzło normalnie w tym karcherze. Ciepłą wodę mam podpiętą. Ciążnik trzeba jeszcze umyć. Tak, jeszcze z tej strony. Tak.
Już mówią, że sobie mogę odebrać tego Fenda.
No te.
Zainda. O.
No oddaj im tego, tego John Deere'a, nie?
No ja oddam, jak tam będę.
Dobra. Cyk. Ej, tak, dobra, jedymy.
O, i zrobili tak, jak Grzech im powiedział.
A co ci tam mieli zrobić?
Teraz mam turbinkę i G P S-a.
Ja. Nieźle. Czekaj.
Słuchaj, jak która idzie.
O, dobra. Czekaj. Cyk, dobra. Trzeba to wy... Takiego big baga, że dostał po wyładowaniu. Nieźle, nieźle. A jedzie tam.
No co tam trąbisz, no? Co trąbisz? Sąsiad. Yeah.
Alarm!
Ja.
Chłopie mi tu. Syczy.
No co mi jeździ po posesji, kurde. No co trąbisz, no? Hopie. Po co trąbisz? Będzie trzeba pomalować talerzówkę. No, no i kaj jedziesz? Widzisz, że tu parkuja. Odsuń się tym, bo ci przyjada. Przywala.
Chłopie, że ci prawie w stodoła.
Ja, już potem ten. Odbudowywał. Dobra. Teraz do stodoły, no. Wciepać Ursusa i będzie okej. No nie, trąb już tak, sąsiad. Dobra. Dobra. No tutaj już my po, już jak pospawał ten wom, wałek, więc je lepiej już. Więc będzie można potem już ten zaś zrobić. Dobra. Poukładane pięknie, ładnie. No i będziemy dzisiaj kończyć. Więc tak, możecie strzelić tam subika, lajka, napisać tam jakiś komentarz, będzie mi bardzo miło i do zobaczenia w następnym odcinku. Elo.